Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na przepyszny sernik. Sernik, który nie będzie robiony z jogurtu mlecznego, tylko z jogurtu sojowo-kokosowego. Słuchajcie, jest przepyszny, polecam, zwłaszcza tym, którzy mają problem z laktozą. Bezglutenowcom, bo również będzie bez glutenu i będziemy go robić na pysznym podkładzie z mąki migdałowej. O części serowej może za chwilę, a teraz skupmy się bardziej na tej części spodniej. Ze spodem jest tak, że nie wszyscy go lubią. Niektórzy lubią spód w takim serniku, inni niekoniecznie. Oczywiście tutaj jest dowolność, można robić na spodzie, a można go zupełnie pominąć i wykluczyć z przepisu. Ja natomiast dzisiaj chciałam się zająć właśnie takim, który będzie miał spód. I ten spód, tak jak wcześniej wspomniałam, będzie z mąki migdałowej, z dodatkiem mąki ziemniaczanej, z erytrytolem. Można oczywiście wziąć cukier, ja biorę erytrytol, proszek do pieczenia i tutaj będzie mleko. Mleko będzie, akurat mam migdałowy, więc dodam migdałowy, może być jakiekolwiek inne roślinne. Bądź jeżeli chcecie robić normalny mleczny sernik, to będzie oczywiście ze zwykłym mlekiem. Cóż prostszego jak spód do sernika. Słuchajcie, przede wszystkim włączcie sobie piec na 180 stopni, bo w takiej temperaturze będziemy piec, a sam spód robi się bardzo szybciutko. Zatem włączamy piekarnię. Dobrze, nasz piec się grzeje. Blaszka przygotowana, na dnie wyłożona papierem. Bierzemy naszą mąkę. Do mąki wsypujemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, taką płaską. Do tego wrzucamy erytrytol. Do tego wrzucamy mąkę ziemniaczaną. Dodamy do tego troszeczkę oleju i dolejemy nasze mleko. Teraz wszystko ładnie wymieszamy. Dokładnie wymieszamy i wrzucamy na naszą blaszkę. Teraz tylko delikatnie wyrównamy.
Dobrze, kochani, to ciasto wkładamy teraz do piekarnika na 180 stopni i będziemy je trzymać około 20 minut. Gdy ciasto wyjmiecie, ono będzie miękkie, ale nic się nie martwcie, trzeba je włożyć do chłodnego miejsca, żeby się dobrze wychłodziło. Kiedy wystygnie, można poczekać jeszcze nawet z godzinkę, ono wtedy nam stwardnieje. Będzie akuratne, fajne ciasto na spód. Także się nie denerwujcie, jak zobaczycie, że jest miękkie. Ono jest dopieczone, nie ma tutaj z tym żadnego kłopotu. Wkładamy do piekarnika. Nasz spód mamy już upieczony. Pięknie już zdążył stwardnieć. Do naszej części sernikowej potrzebujemy jajka, jogurty. Są to jogurty sojowo-kokosowe. Do tego 2 budynie waniliowe, cukier waniliowy, erytrytol albo cukier, to od Was zależy, co chcecie do tego zastosować, jagody i ziemniaki. Są to ziemniaki ugotowane, już przez praskę przeciągnięte. Ziemniaki będziemy dodawać, co spowoduje, że struktura tego serniczka będzie naprawdę niezwykła. Kiedyś w moim rodzinnym domu, kiedy robiono serniki, właśnie taki ziemniak się dodawało do sernika i naprawdę smakował wykwintnie. Jagódki, słuchajcie, są piękne, one są zamrożone. Na to też zwracam uwagę. Osobiste zbierane przez moją rodzinkę. Także są takie ładne, nie są pogniecione, są pięknie przepłukane, osuszone, a później właśnie zamrożone. Także są idealne. I takie zamrożone jagody, które właśnie wyciągnęłam, będziemy kłaść na wierzch naszego sernika, jak tylko go przyrządzimy i przelejemy do blaszki. Nie potrzeba ich rozmrażać, w takiej formie zamrożonej włożymy je do piekarnika. One same wtedy dojdą na naszym cieście. Dobrze, słuchajcie, na razie odstawiamy nasz spód i teraz będziemy ubijać nasze jajka. Nasze jajka, jak tylko się ładnie wzburzą i zrobią się takie białe już w kolorze całe, to wtedy będziemy powoli dosypywać erytrytol i miksować nie za długo, bo no, to nie jest biszkopt, także tutaj po prostu chodzi o to, żeby wszystkie składniki się dobrze rozmieszały. Także kolejno będziemy wkładać, obserwujcie i będziecie wiedzieć, co dalej robić.
Dobrze, kochani, już nam się wszystkie składniki ładnie wymieszały. Teraz wylewamy na naszą blaszkę całą zawartość sernika. Mam nadzieję, że nam się to zmieści. Dobrze. I teraz na wierzch naszego serniczka powrzucamy jagody. I tak przygotowane, kochani, ciasto wkładamy do 150 stopni i pieczemy około półtorej godziny. Później najlepiej zostawić go przy lekko uchylonym, dosłownie minimalnie uchylonym piecyku i niech on sobie po prostu dochodzi w piekarniku. On będzie po wyjęciu taki lekko galaretowaty, ale jak każdy sernik należy go schłodzić i wtedy jest po prostu najlepszy. Ja zawsze sernik robię 2 dzień wcześniej, wtedy one nabierają tej właściwej struktury, która powinna być przy serniku i wtedy są rzeczywiście najpyszniejsze. Dobrze, wkładamy do piekarnika na półtorej godziny, 150 stopni. Piękny serniczek nam wyrósł. Teraz sernik musi dobrze wystygnąć. Jak wystygnie, będziemy przyzdabiać, ale w związku z tym, że nasz jogurt był kokosowo-sojowy, mam taką białą czekoladę z wiórkami kokosowymi i tą czekoladą na wierzch będziemy ścierali takim nożykiem, tak? Żeby ładne takie cieniutkie wiórki nam powstały. Także najpierw musi on nam się ładnie wystygnąć. Piękny jest, zobaczcie, jest taki delikatny, o. Po wystygnięciu on dojdzie do siebie, także tym się nie przejmujcie. Minimalnie jeszcze tak się wyrówna i będzie cudnie. A pachnie, słuchajcie, tak w kuchni, że to jest po prostu niesamowite. No dobra, niech się chłodzi. Proszę, kochani, nasz serniczek jogurtowy bez laktozy jest gotowy. Oczywiście ci, co bez laktozy, to bez czekolady mlecznej. Z jagodami, pyszniutki wyszedł. Słuchajcie, próbowałam go już i jest naprawdę pyszny.
Jeżeli przepis Wam się podobał, a jogurtowiec smakował, zapraszam do kolejnych filmików. Łapka w górę i pozdrawiam Was serdecznie.